Powiatowe Inspekcje Nadzoru Budowlanego funkcjonują przy starostwach. Niedawno ukazał się projekt zmian w Inspekcji Nadzoru Budowlanego.
Inspekcje budowlane są w tym dziale inspekcje służby i straże, czyli środki finansowe starosta otrzymuje na utrzymanie powiatowego inspektora nadzoru budowlanego od wojewody zachodniopomorskiego, a ten poprzez główny inspektor nadzoru, inspektorat nadzoru budowlanego. I faktycznie, ja powiem tak, od lat tak naprawdę przeznaczane środki finansowe są za małe, gdyby samorządy lokalne, a głównie dzisiaj jest tak, że większość samorządów lokalnych dofinansowuje te inspekcje, to one nie miałyby racji bytu. Ja tylko powiem, że jeżeli chodzi o powiat szczecinecki, to od lat funkcjonują w obiektach starostwa powiatowego. Dwa lata temu przekazałem cały obiekt przy starostwie powiatowym, w którym powiatu, funkcjonuje powiatowy inspektor nadzoru budowlanego. Ponoszę koszty ogrzewania, energii, opłat z tytułu przesyłu korespondencji. Tak naprawdę dofinansowuje to kilkudziesięcioma tysiącami w skali roku. Ja znam ten projekt, zresztą on wraca po jakimś czasie. Zakłada się, że powiatowe inspektory nadzoru budowlanego zostaną zlikwidowane i zostanie uruchomi-, zostaną uruchomione okręgowe inspekcje nadzoru budowlanego, zostaną wyłączone z, tych, z tego działu inspekcje służby i straże, na których wpływ ma bezpośrednio starosta. Myślę, że to jest zły kierunek, jeżeli oczywiście nie mówi się o większym jakby otoczeniu całego tego przedsięwzięcia. W Polsce jest dzisiaj trzysta siedemdziesiąt pięć powiatów z powiatami grodzkimi. Mówi się o tym, że inspekcji tych okręgowych inspekcji nadzoru budowlanego ma być sto w skali kraju, czyli mówiąc, jeżeli chodzi o województwo zachodniopomorskie, pewnie gdzieś sześć albo albo siedem. W każdym inspektoracie ma pracować około dwudziestu inspektorów nadzoru budowlanego, a nie zakłada się, że będą większe środki finansowe przeznaczone na te inspekcje, natomiast zakłada się, że oszczędności, które spowodują poprzez mniejszą księgowość, mniejszy, mniejsze utrzymanie obiektów, dadzą lepszy efekt funkcjonowania policji, policji budowlanej, bo przecież tak ją nazywamy. Trzeba to połączyć z propozycjami zmiany ustawy Prawo budowlane. Zamierza się większe kompetencje dać inspektorom, inspektorom budowlanym. Nie znam więcej szczegółów, ale domniemam, że znowu, jeżeli jest to robione na kolanie, to może się okazać, że pewne, pewne powstaną luki i w konsekwencji to coś, co miało wyjść dobrze, wyjść dobrze, niekoniecznie będzie sprawnie i, i, i dobrze funkcjonować. Dzisiaj również mówiąc o tych zmianach, proponuje się przecież, proszę zwrócić uwagę, zmiany sądów rejonowych, ich ograniczenie, ograniczenie inspekcji sanitarnych, ich funkcjonowanie, jeżeli chodzi o nadzór laboratoryjny. Ja by, chciałbym jako taki wieloletni Działacz samorządowy, aby mówić o tym w zakresie rozwiązań kompleksowych, globalnych, a nie tylko takich wyrywanie cegiełek z, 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 z muru, no bo za chwilę może się okazać, że ten mur się zawali.
Na miejskim targowisku przy ulicy Cieślaka czasami można kupić ryby. Często bywają niewymiarowe i będące pod ochroną.
Handel rybami niewymiarowymi jest ustawowo zakazany. Ustawa o rybactwie śródlądowym mówi wyraźnie, kto wprowadza ryby niewymiarowe do obrotu handlowego, podlega karze grzywny, karze ograniczenia wolności lub karze pozbawienia wolności do lat dwóch. Dotyczy to wszystkich, bez, wy-, bez wyjątku. Mieliśmy wielokrotnie sygnału, że na targowisku miejskim y, sprzeda- jeden ze sprzedawców oferuje ryby niewymiarowe. Raz, drugi, nie udało się tego zweryfikować, trzeci raz faktycznie e, trzynaście sandaczy zabezpieczyliśmy, san, sandaczy to jest zbyt mocne słowo, trzynaście sandaczyków w wymiarach od dwudziestu siedmiu do trzydziestu pięciu centymetrów, trzynaście sztuk ważyło cztery kilogramy dwieście gram, więc proszę sobie wyobrazić, co to było za ryby. To przeraża. Ja nie rozumiem y, ludzi, którzy takie ryby zarybie, zarybia, zabierają, bo przecież ten sprzedawca też gdzieś je nabył, tak? To, to, to jest oczywi-, oczywista oczywistość, jak mawia klasyk. Natomiast y, trzeba sobie zdawać sprawę, że zabierając takie ryby, nie pozwalamy im się wytrzeć. Jeżeli im się nie pozwolimy wytrzeć, to tych ryb de facto w naszych jeziorach nie będzie. Dla mnie jest to barbarzyństwo, dla mnie jest to bardzo zły proceder. Cieszy mnie wyrozumiałość ludzi, bo wielu ludzi podchodziło do nas i mówili, że w końcu. Oczywiście byli też tacy, którzy y, twierdzili, że jesteśmy źródłem wszelkiego zła. Natomiast powiem tak, y, ze strony, y, nikt nie, nie liczy na pobłażliwość ze strony koła P Z W Jesiotr, jeżeli łamie prawo. My chcemy prawa przestrzegać, my musimy prawa przestrzegać i musimy dążyć do tego, żeby również inni ludzie przestrzegali. Jeżeli marzy nam się to, żeby na Pomorze e, przyjeżdżali wędkarze z całego z kraju, a nawet nie tylko z kraju, a być może z Europy, po to, żeby łowić fajne ryby, musimy z takim procederem walczyć. Dzisiaj rozmawiałem z jednym ze znajomych, mówił mi, że on kiedyś też takie ryby kupował, jak je zobaczył, mówi, to się przeraził, ale, ale no, myślał, że tak można, że takie sandaczyki można kupować. Nie, nie można, nie można kupować niewymiarowych szczupaków, sandaczy, żadnych ryb, które nie osiągnęły wymiaru ochronnego. A wymiar ochronny jest ustalony po to, żeby te ryby przynajmniej raz w życiu mogły odbyć naturalne tarło.
Ten handlarz przyjechał do nas spoza Szczecinka, prawda?
Tak, właściciel firmy, która tego o, procederu się dopuściła, yy, jest z Chojnic. Chciałbym tu podziękować szczecineckiej policji, która również nam bardzo w tym pomogła, która również bardzo się w to zaangażowała i według której również na takie rzeczy nie ma przyzwolenia. Naprawdę dziękuję im bardzo, bo, bo bardzo mocno się w to zaangażowali. Cieszy poparcie u stróży prawa. Wiemy, że możemy na nich liczyć w każdej niemal sytuacji.
Szczecinecka policja poszukuje czterdziestoczteroletnią mieszkankę Bornego Sulinowa Katarzynę Czerniec.
Dzisiaj e, dostaliśmy pozwolenie na opublikowanie zdjęcia. W dniu jedenastego lipca o godzinie siódmej piętnaście zaginęła Katarzyna Czerniec, kobieta w wieku czterdziestu czterech lat, mieszkanka Bornego Sulinowa. Kobieta jedenastego lipca opuściła swoje mieszkanie samochodem prywatnym. E, Był to pojazd marki Volkswagen Sharan koloru srebrnego o numerach rejestracyjnych Zenon Sabina Zenon czterdzieści X L. Do chwili, od chwili opuszczenia mieszkania kobieta do chwili obecnej nie kontaktowała się z rodziną, nie zostawiła żadnej informacji, gdzie przebywa. Jeżeli ktokolwiek z Państwa posiada informacje o dalszych losach tej kobiety lub zna miejsce jej przebywania, prosimy o pilny kontakt z oficerem dyżurnym naszym jednostkiem lub pod numer alarmowy sto dwanaście.
W ramach wakacji z Sapikiem w najbliższy piątek odbędzie się piknik plastyczny.
Tym razem chcielibyśmy dzieci zaprosić na zajęcia plastyczne wszelkiego rodzaju, więc będzie malowanie tradycyjnych obrazów na bardzo dużych płytach, będzie malowanie y, obrazów y, na ulicy y, i y, malowanie graffiti, którym to zajmie się pan Wojciech Kowalewski, oraz y, zabawa z przestrzenią, czyli próbowanie y, stworzyć form przestrzennych u nas właśnie tutaj w parku na podwórzu Sapiku.
Dla jakiej kategorii wiekowej jest to przygotowane? Bo być może starsi też by chcieli.
Nie, no oczywiście, że zapraszamy wszystkie dzieci, ponieważ no, my się dopasujemy do, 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 do wieku. Myślę, że te zabawy są w zasadzie dla każdego.
O której rozpoczyna się impreza?
Jak zwykle rozpoczynamy o godzinie szesnastej, impreza trwa do godziny dwudziestej. Prócz zajęć plastycznych, zabaw plastycznych zapraszamy również na taki mini park rozrywki oraz oczywiście na tradycyjny, na tradycyjny, na tradycyjną kiełbaskę, o tak.
W najbliższą sobotę na wyciągu do nart wodnych na jeziorze Trzesiecko zostaną rozegrane zawody z cyklu Puchar Polski w wakeboardzie.
Wakeboard to jest taki snowboard na wodzie, pływanie na jednej desce bokiem, no i skoki trzy cztery metry nad taflą wody ee, i czasami też mocne gleby.
Czy coś takiego się już odbywało u nas?
Tak, miał miejsce Puchar Polski w zeszłym roku. W tym roku jesteśmy już za jedną edycją Pucharu Polski w Margoninie i teraz druga edycja, czyli finał u nas w Szczecinku.
Odnosimy na tym tle jakieś sukcesy?
Tak. Trzeci był Krystian Misiak w kategorii junior młodszy już w tym roku, a sensacją okazał się Kuba Konefał, który wygrał superfinał nawet z dorosłymi, co jeszcze się w tym sporcie ani w kitesurfingu nie zdarzało.
No to wróćmy do najbliższej soboty. Kiedy się zaczną, jak to będzie wyglądało?
Zaczynamy dziesiąta rano, kończymy o dziewiętnastej, później jest afterparty na plaży. Już mamy potwierdzone przyjazdy najlepszych zawodników z Warszawy, Lublina, Krakowa, Wrocławia i Poznania. No i oczywiście będzie tutaj reprezentował mocny team Szczecinek.
Od dziesiątej do dziewiętnastej to dosyć duża rozpiętość czasu. Co się w tym czasie będzie działo? Jakie są kategorie?
Kategorie wiekowe są od juniora młodszego, czyli takich małych chłopców do piętnastego roku życia. Są też mastersi, jest oczywiście open mężczyźni, są kobiety i jest też superfinał, czyli walka najlepszych zawodników z różnych kategorii wiekowych. To jest taka nowość w tym roku, ale bardzo emocjonująca rywalizacja.
Przypomnijmy, zaczynamy o godzinie dziesiątej, wstęp wolny.
Tak, jak najbardziej. Wstęp wolny. Dodatkowo będziemy mieli parę atrakcji na plaży, jak zamek dmuchany, zamek z takimi kuleczkami, będzie też byk, będzie żyroskop i parę jeszcze innych atrakcji.
Kończymy o godzinie dziewiętnastej.
Tak jest, rozdanie nagród wtedy zaczyna się.
W Strzelinie na Dolnym Śląsku rozegrano finał Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej młodziczek. Drużyna M K S Wolej Szczecinek w składzie Patrycja Waliszewska, Martyna Styber po bardzo wyrównanym spotkaniu uległa ekipie z Pucka, przegrywając w tiebreaku jeden do dwóch. Tym samym straciła awans do walki o wyższe lokaty w turnieju, zajmując ostatecznie siedemnaste miejsce w Polsce. Warto wspomnieć, iż M K S Wolej zajmuje się szkoleniem młodzieży na poziomie siatkówki klubowej dopiero od kilku miesięcy i są to pierwsze oficjalne występy w ramach rozgrywek klubowych organizowanych przez Polski Związek Piłki Siatkowej.
To wszystko w dzisiejszych aktualnościach, a ja zapraszam Państwa do służb mundurowych w naszym mieście.